Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a w dzisiejszym filmie zajmiemy się fantastycznymi bestiami, a dokładniej mapką o nazwie Sen na jawie. Na tym filmie pokażę wam, jaką drużyną można zrobić etapy od pierwszego do dwudziestego drugiego. Da się to zrobić jedną i tą samą drużyną, oczywiście podam dwa lub trzy zamienniki w postaci jednej postaci. Generalnie nie wiem, jakie inne drużyny mogłyby sobie poradzić bezproblemowo tak jak ta, którą pokażę na filmie. Pamiętajcie też o dwóch sprawach, że musimy zdobyć trzydzieści trzy gwiazdki. Nie trzeba tak naprawdę robić wszystkich etapów, starczą trzydzieści trzy gwiazdki i do widzenia. Możemy z mapką się pożegnać tak samo tutaj. Ta przepustka dotyczy tylko i wyłącznie pierwszych piętnastu etapów. Naprawdę nie ma żadnego powodu, żeby męczyć się z pozostałymi tymi trudnymi etapami, dwudziestym trzecim, dwudziestym czwartym i dwudziestym piątym. No ale ja na tym filmie podam od pierwszego do dwudziestego drugiego, a pozostałymi etapami zajmę się na osobnym filmie, bo tam już trzeba troszkę zmieniać, tam są troszkę inne drużyny. Niekoniecznie zmienia się jakoś dużo, ale mimo wszystko trzeba używać innych drużyn. Także jaka drużyna jest najlepsza? Może zrobię trzy losowe etapy od piętnastego, od szesnastego w sumie w górę, bo tych poprzednich jednogwiazdkowych się już nie da powtarzać, co jest trochę dziwne, no ale mniejsza o to. Także zaczniemy sobie na etapie szesnastym. No i drużyna, którą właśnie widzicie, to jest najlepsza prawdopodobnie możliwa drużyna na Sen na jawie. Są to Ezis, Miszka, Kren, Scarlet i przebudzona wersja Solis, a bestia to Sowa. Ja mam tutaj talizmana, ale generalnie polecam używać Sowy, jeżeli ją macie. No i tak, przede wszystkim to ustawienie, które tutaj widzicie, niekoniecznie jest najlepsze. Można ustawić te postacie troszkę inaczej. Widziałem, że dużo osób ustawiało przebudzoną wersję Solis w pierwszym rzędzie zamiast Eziza. Możecie sobie troszkę tutaj pokombinować, jeżeli coś wam nie idzie. Ja zrobiłem wszystkie etapy takimi postaciami i takim ustawieniem. No i generalnie może przykładowo sobie kliknijmy i zobaczycie, jak to bez problemu idzie. Pamiętajcie też, że wystarczy jedna kopia danej postaci i ta postać będzie automatycznie zboostowana dosyć mocno, więc nie musimy tutaj mieć postaci wzniosłych na pięciu gwiazdkach. Jedna kopia i to wystarczy. Przypominam, że Eziza możecie sobie wymienić w sklepie pretendentów. Jest on tutaj bardzo, bardzo ważną postacią, o dziwo. Także tak jak widać, bez żadnego problemu. Następnie może etap dziewiętnasty. No i jeżeli chodzi o te zamienniki, to przede wszystkim nie musimy mieć tutaj przebudzonej wersji Solis. Poradzi sobie tutaj doskonale również Nevanti. Ja robiłem też z Nevanti kilka etapów, żeby przetestować, czy to wszystko pójdzie bez problemu. Zamiast sowy możecie używać talizmana. Jeżeli nie macie właśnie tego peta, to możecie dać talizmana. No i jeżeli nie macie Eziza, to możecie dać przebudzoną wersję Eziza, jednak to jest troszkę niestabilne.
Tak jak Nevanti działa doskonale, tak, za przebudzoną wersją Solis, Talizman tak samo bardzo fajnie działa, tak przebudzona wersja Aziza nie jest już aż tak stabilna, trzeba tutaj główkować, trzeba troszkę przestawiać formację, więc ja mimo wszystko polecam używać zwykłej wersji Aziza, jest on dużo lepszą opcją tutaj. No i zobaczycie, że też bez problemu sobie te postacie poradzą tutaj. Te walki mogą być troszkę długie, bo wiadomo, tutaj przeciwnicy są dosyć mocno pobustowani, no ale trzeba się przemęczyć. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o speedowanie, to wystarczy zrobić na szybko piętnaście pierwszych etapów, bo te nagrody znikają później po miesiącu, za piętnaście pierwszych etapów ta przepustka, a pozostałe nagrody będą dostępne tak naprawdę cały czas, więc nie ma jakiegoś wielkiego pośpiechu. Jeżeli nie możecie zrobić tego teraz, to po prostu dozbierajcie sobie na przykład na Aziza, wylosujcie jedną kopię przebudzonej Solis, czy tam Nevanti, no i bez problemu powinniście zrobić dwadzieścia dwa pierwsze etapy. No i może właśnie zrobimy sobie dwudziesty drugi, ale troszkę znowu zmienimy. Aziza nie będę, bo tak jak mówię, jest to troszkę problematyczne, zajmie dużo czasu. Zrobimy sobie tak właśnie z Nevanti, ale damy tutaj Sowę, żeby pokazać wam różne kombinacje, że tak naprawdę nie ma to jakiegoś wielkiego, ogromnego znaczenia, której bestii my tutaj użyjemy. No i czy użyjemy przebudzonej wersji Solis, czy Nevanti. No podejrzewam, że większość użyłaby Nevanti, bo nie każdy ma przebudzoną Solis i nie każdy chce ją losować. Są osoby, które losują na przykład Brutusa i niekoniecznie przed zrobieniem go na poziom wzniosły będą chciały losować jedną kopię Solis specjalnie pod tą mapkę. No ale tak jak widać, nie ma to znaczenia, czy to będzie Sowa, czy to będzie Talizman, czy to będzie Nevanti, czy Solis. Nasza drużyna sobie świetnie powinna takim składem poradzić. Te postacie są ogólnodostępne, to są dobre postacie, więc tak naprawdę każdy powinien jedną kopię posiadać. Nawet nowi gracze powinni dodawać te postacie na listę życzeń, tak. Jeżeli chodzi o Solis, no to tak jak mówię, można podmienić za Nevanti, Aziza można wymienić w sklepie pretendentów legend, więc tutaj też nie powinno być jakiegoś ogromnego problemu. Przypominam, że jedna kopia wystarczy i postacie będą pobustowane. Tak jak widzicie, pięć gwiazdek czerwonych, mebelki, przedmiot sygnowany i te sprawy, więc no taka drużyna lub takie warianty drużyn, jakie tutaj podałem na tym filmie, wystarczą, żeby zrobić etap do dwudziestego drugiego włącznie. Etap dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty i dwudziesty piąty to już troszkę inna para kaloszy i tam trzeba troszkę zmieniać. Ja zrobiłem to na testowym, niedługo będę robił to też na głównym, ale chciałbym zrobić to na filmie, więc po prostu nagram ten film na jutro, na pojutrze. Coś takiego. Tak naprawdę nie ma pośpiechu, bo to i tak już będzie Zbyt duża ilość gwiazdek, tak? Nie potrzebujemy aż tylu, więc myślę, że nie ma jakiegoś wielkiego pośpiechu. Ja Wam oczywiście bardzo dziękuję. Jeżeli macie jakieś swoje zamienniki, tak? Jeżeli macie pomysł na przykład, kogo można by wrzucić za Scarlet, kogo można by wrzucić za Miszkę, to oczywiście piszcie w komentarzach. Fajnie by było, gdybyśmy pomagali innym graczom. Ja tutaj mam zamienniki takie, jak pokazałem na filmie, ale podejrzewam, że być może będą jakieś inne. No ale nie jest to aż tak proste. Te postacie są trudne do zastąpienia, zwłaszcza Ezis jest bardzo, bardzo trudny do zastąpienia. Nie oszukujmy się. Także Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że troszkę chociaż Wam pomoże. Można taką drużyną robić od pierwszego do dwudziestego drugiego etapu włącznie, jeszcze raz przypominam. Życzę Wam miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.